Witam kolejnego dnia. Nie wiem, czy to będzie rozdzielone na dwa filmy, czy na jeden będzie to złączone. W każdym razie mamy już 1 czerwca, mamy przelotne opady dzisiaj, super. Jest już godzina popołudniowa, dopiero co przyjechałem. Wszystko niestety mi się tak zaciąga. Moja córka, córeczka moja do szpitala wczoraj trafiła. Gorączka, wymioty, no i taka sytuacja na Dzień Dziecka. Więc też no nie mogłem rano przyjechać, bo też trzeba było tam pojechać do dziewczyn i coś tam podwieźć. Później jeszcze miałem inne rzeczy do zrobienia, bla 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 i tak kurczę mi się zaciągnęło do tej pory. W każdym razie mamy tutaj taki plan, że tą farbę zedrę. Kupiłem taką szczotkę. Właśnie też w sklepie byłem po drodze jeszcze. Myślałem, że syna wezmę tutaj, ale na razie nie będzie go tu, może później przyjedzie. No, jeszcze nie zdążyłem tu posprzątać na tym stole. To kwestia czasu. Powiem wam jeszcze coś na temat hydromotoru, co go wczoraj montowałem. Zrobiłem mały research w internecie, czego tego wcześniej nie zrobiłem, nie wiem. Ale coś ciekawego wam powiem zaraz na ten temat. Zobaczcie, no tym chciałem to czyścić, to jest za miękka szczotka, tym to można sobie co innego czyścić. Nie powiem co, nie mam nic złego na myśli. Myślę, że inne rzeczy. O, jakąś rdzę. A. O. Tylko okulary sobie założę. Kurczę, w tych okularach to mnie tak głowa boli, trochę ponoszę, tak kręci mi się w głowie. Jakieś czaki, idź stąd. Idź. Posiedź sobie na dworze. Będziesz mi tu się plątał. Wracając do tematu hydromotoru. O. Wracając do tematu hydromotoru, powiem wam, że zrobiłem właśnie mały research w internecie.
O, to czyści, no. Git. Tylko na jedyneczkę sobie przerzucimy. Tak. I dowiedziałem się, że ten hydromotor można kupić nowy Danfossa, takiej samej firmy, za 400 zł, nowy powystawowy, albo używkę, no też w takich pieniądzach, nie? 300 coś, 400 zł. Danfossa oryginalny, nieużywany ten. Także uważam, że 1500 zł, jak ktoś sobie zażyczył za używkę, tylko dlatego, że jest zdjęta z New Hollanda, to trochę to się komuś pomyliło. 1-0. <laughs> No. I tak teraz sobie myślę, że kurczę, pojechałem na to Podlasie, wydałem parę stówek na paliwo, bo to też szedł ogień na tłoki. Ale przynajmniej w okolicy sobie zwiedziłem. Taniej by mi wyszło zamówić na Allegro, no ale zrobiłem jak zrobiłem, no już tego się nie cofnie. I tak 400 wydałem za niego. To też nie jest tak źle, no ale nie 1500, ludzie, kurczę. 400 to nie 1500, no plus paliwo. No. Muszę pod skosem to robić. Kurczę, a najgorsze jest to, że dalej fazy nie ma. Nie pójdzie mi sprężarka, bo nie ma jednej fazy, jest sobota i oczywiście PG dzisiaj nie pracuje. Oni mają to w poważaniu. Nie jest to dla nich tak ważne, że u kogoś tam fazy nie ma. Czego oni to pomalowali w środku? Nie mogli czymś zakryć, to nie chciało im się. <laughs> Ej, kurde, chłopak. To za bardzo nie chce schodzić. Pieruństwo. Mocna ta farba. Albo słaba ta szczotka. W drugą stronę. O, w drugą stronę już nie daje rady. Ułożyły się druciki w jedną stronę i już w drugą stronę ma za ciężko. No, słabo to widzę, kurczę. Rozpuszczalnikiem się tego raczej nie zrobi. Ale spróbuję, no kurczę, jak to mam drzeć pół dnia i zero efektu. No tu trochę zdarło, tutaj trochę zdarło. Nie wiem, czy to widać, chyba tak. Tu trochę zdarło, tu trochę zdarło, a tu nie. O co chodzi?
Są takie specyfiki do farby, gdzieś widziałem w internetach, że tam posmaruję pędzelkiem, ono się tak zaczyna aż gotować i normalnie schodzi. No, takiego nie mam, mam rozpuszczalnik nitro. Raczej nie powinno tego wziąć, bo to już jest stara, zaschnięta farba. Jeszcze na świeżo w miarę to by to poszło. Nitro w miarę dobrze czyści. Ale spróbować zawsze można, nie? Mam pod ręką to spróbuję. No czego by nie. Na moje oko to tylko ten pył zabrało, który został szczotką wyrezany. Wezmę tu jeszcze pilniczkiem, gdzie ten klin ma wchodzić. Wezmę pilniczkiem, trochę tu podziałam, no ale to nie wiem. Kliny nie takie, czy co? Ja wiem, że one na ciasno powinny wejść. To jest oczywiste, ale powinny wejść. To jest słowo klucz. Jak on się tutaj nawet nie chce zmieścić, to chyba coś tu nie halo. No gówno, no nie wchodzi tu. A zaraz spróbuję na starym kole. No zobaczymy, czy stare wejdzie, czy nie wejdzie. No i tutaj jest czysty metal. Goły metal. Może to trzeba wypalić tą farbę. Dobra, czyli klin jest dobry. Klin jest dobry. Koło jest zamiennikiem. I kurwa nie pasuje. I nie pasuje, bo jest albo jest farba i to jest taka minimalna właśnie różnica w grubości tego. No zobaczcie, o. Stare koło wchodzi, klin wchodzi. Wszystko jest w porządku.
Dobra, przynajmniej jedno mamy ustalone, czyli muszę to jakoś wyczyścić. Wezmę papier ścierny, papierem ściernym trochę wyczyszczę. Jak papierem to zruszę, to pewnie wtedy będzie się lepiej zdzierało. W ogóle już nie chcę iść, <laughs> zobaczcie. Muszę pospawać to. <laughs> Się szczotka rozeszła. Tutaj w tym rowku to czyściłem brzeszczotem. Dookoła no nie chcę schodzić, to jest po prostu jakieś za mocne to. Nie wiem, co to za farba i po co ona tutaj jest pomalowana, ale chyba po to, żeby mnie podenerwować trochę, nie? Zawsze Rafałek ma jakiś problem. I to taki, że wiecznie narzeka, widzicie, no. Bo nie można zrobić tak, żeby zamontować, tylko trzeba czyścić, trzeba, kurczę, nie wiem. Najlepiej, żeby jeszcze samemu sobie zrobić, by dali o do tego. Tyle daliby materiału, sobie sam odlej, roztop, odlej i dotocz sobie samemu <laughs> i będzie dobrze, nie? No nie, no to już jest przesada, kurde, żeby to... Poprawiłem fabrykę, teraz jest o wiele lepiej. <laughs> Albo nie. Zaraz zobaczymy. Żeby to schłodzić. O, ciepłe, ciepłe, ciepłe. Oj, ciepłe, a naprawdę ciepłe. Będzie zahartowane, teraz druty będą grube. Te grube. Twarde. I będzie szło. Tragedia. Idę, może jeszcze jakiś papier ścierny mam grubszy. Może to jakoś w tym ruszę. Patrzcie. Jakby co, to papier ścierny też mam z Parkside'a. Aha, widzieliście, że takie rzeczy są? No. Nie no, farba jest ogólnie świetna, no. Trzeba przyznać, dobrą farbę mają.
Żeby ich krowa zjadła za tą farbę w tym miejscu. Idzie się wnerwić, bo ci kurde robotę spowalnia wszystko, ci spowalnia robotę, takie głupie pierdoły ci spowalniają robotę. Głupia farba. Niby nic, a jednak taka te dziesiąte części milimetra, czy nawet jeszcze i wraz wychodzi tak, że no nie możesz sobie normalnie wbić klina, bo za ciasno jest, no. Niby niewiele, ale gdzieś ta granica jest, nie? Że w pewnym momencie już nie wchodzi, nie? Wchodzi na ciasno, na ciasno, na luźno. W pewnym momencie wcale i już po całego w nos. Trochę się to jakoś osłabi, to może ta szczotka druciana da radę. Jakoś to... Ale i papierem tego nie chcę zejść. No. Ten papier gruboziarnisty w miarę nie idzie. Co to za farba jest? Jezu. Nie no, poniekąd dobrze, że taka farba jest, bo ta zębatka się nie zużyje po 400 hektarach. 400 hektarów wykoszę, a farba nie zejdzie. To będą długo zębatki trzymać. Zajebiście, tylko <laughs> czego to w środku pomazane, no. Ludzie, no ileż można, to nic nie schodzi. Nic nie schodzi. No, może trochę. <laughs> Ja pierdolę, co za farba. Pancerna farba. Nie no, tego to jeszcze nie grali. Tu mam trzy zębatki. Oczywiście cztery są do wymiany. Już te trzy wyczyściłem. A jedna była w opakowaniu, jeszcze nie rozpakowana. No zobaczcie. <laughs> W ogóle nie jest pomalowana. O co tu chodzi? Ja nie wiem. <laughs> W ogóle. Nic. Nic. Zapomnieli pomalować. Jak tu dowalili farbę, gdzie jest pancerne, jak nie wiem, no to teraz będą się zębatki nierówno zużywać. Jejku. Co to ma być? O co tu chodzi? Co to jest? No i wystarczyło zrobić tak. I już się błyszczy wszystko, nie? Nawet jakby trochę podkorodowała. To jest tyle roboty. I tyle mi to powinno zająć w każdej zębatce. Pyk, pyk. I następna. Ale nie, no.
Użyć pancernej farby. Nie wiem, może jakby polska armia czołgi taką farbą malowała, to by, nie wiem, pociski nie przebijały. Nie wiem, tak sobie myślę, nie? Zajebista farba. Pancerna farba Bambra. Teraz co my, kochani, tutaj musimy zrobić? Zabieramy się za kolejną sprawę, bo to muszę zrobić akurat w tym czasie. O, wezmę sobie, kuźwa, wybijak jak normalny dziur. Wezmę sobie normalny wybijak. Jezu. No znowu narzekanie będzie. Zobaczcie, to są wybijaki, nie? Jak sama nazwa wskazuje, wybijaki mają być do wybijania. I one się tak sklepują, jak nie powinny. To powinno być naprawdę twarde. Kosztowały chyba 180 zł za taki komplet. Dobrze mówię? Nie, 86. To za co ja 180 płaciłem? A może to było tak, że nowa cena to 180. O kurde. Wiecie co? Nie chcę tego uszkodzić. Co tu jest? Muszę to zobaczyć. Ale na moje oko to jest tak, jak myślę. Tą obręcz należy przekręcić w tą pozycję na poziomo w tej chwili i to wyjdzie. Obstukam. No, nie idzie. Nie idzie, a to oznacza, że znowu będzie trochę zabawy. No i zobaczcie, wybijak się sklepuje normalnie. Ile ja go użyłem? On był praktycznie, o ten był nieużywany. No już mi się sklepał. Takie gówno robią. No tragedia. Niech to kosztuje, nie wiem, więcej. Niech to kosztuje więcej. Ale niech to będzie takie, jakie powinno być. A to kurczę... Ja bym kupił droższe, gdyby były w sklepie, a nie było, nie? Nie było. Nie, ale tutaj muszę nagrzać to. Ja to muszę nagrzać. Zamykamy déjà vu.
Którędy to syczy? To butla syczy, czy ten syczy? Tu syczy. Dobra, wychodzi na to, że uszczelka w butli się popsuła. Bo tu jest taka dziurka na dole. Właśnie tą dziurką uciekało. Gaz uciekał. What? A jakbym odwrotnie wsadził? Pochodziłoby? Ja wiem, że to jest niebezpieczne. Ale tylko wtedy, kiedy jesteś spanikowany. O, jeśli masz zimną krew, to wtedy jesteś w stanie to opanować. Gówno tu będzie do dupy. Ale powiedziałem ładnie. Nie ma szans raczej. Jest sobota. Jest już pewnie z 16. I sprawa wygląda w ten sposób, że nie mam w tej chwili... Zaraz, przecież ja mam ten. A? No i działa. Nic się nie ulatnia. Nic się nie ulatnia. No i git. Widzicie? Czasami uszczelka. Odwrotnie. Ale nie, bez kitu, takie coś to się nie powinno robić. Ale właśnie <clears throat> sobie pomyślałem, że sąsiad przecież tutaj gazem handluje. To mógłbym pójść. Myślę, że bym dostał uszczelkę. Nie? Od razu zakręcę. Żeby się nie za bardzo. Tu miałem taką... Taki do... O, jest.
Takie coś miałem. Jest trochę ciepłe. Jak jest trochę ciepłe, to może trochę lżej pójdzie. A! Nie poszło. Nie widzę, bo okulary mam założone. Jak mi wczoraj... No ni chuj. To kurde nie poszło, nic nie poszło. Gorące. Tu gorące nie poszło. Nagrzałem trochę mocniej. Zobaczymy, czy teraz pójdzie. A, poszło, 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 poszło. Poszło, poszło. Palnik jest moim ostatnio dobrym przyjacielem. Ja cię nie mogę. Wystarczyło tylko dłużej podgrzać. Piękny pierścionek. Stygni. Okej, mamy już z powrotem oś. Kurczę. Tak to było. No i dobra. To siedzi. Teraz skrajny. To był tak. Tak. O, <laughs> inna rozmowa teraz, kochani. Namarowany, namarowany. I teraz będzie, mam nadzieję. No co za menda. Nie chce wejść. Co za menda. Aj, już miało być tak pięknie. Trzeba użyć szlifierki. Znowu tutaj zetnę, tutaj może akurat jakoś wejdzie, bo już normalnie nie mam siły do tego dziadostwa. Przecież ja takiej rzeczy nie powinienem w ogóle robić. Mnie powinna tutaj interesować tylko i wyłącznie wymiana, a nie dopasowywanie części, które powinny pasować. Nie kupiłem tego u kowala, tylko kurczę w autoryzowanym kurde mać sklepie z częściami do New Hollanda, tak? Wchodzisz ty?
Kurde, no nie wchodzi. No nie wchodzi, dziad jeden. Co to ma być? Co to ma być, ja się pytam. Dlaczego to takie jest? No wyczyściłem tutaj przecież. Jest w miarę dobrze wyczyszczone. O co chodzi? Weźcie wy mi powiedzcie, może ja się naprawdę czepiam, może to wszystko powinno być tak jak jest, a ja tutaj szukam dziury w całym. No oczywiście nikt mnie nie przekona, że szukam dziury w całym, nie? Ja wiem swoje. To też już wiecie. No ale mam rację, no kuźwa, no przecież kupujesz coś, to powinno to pasować. Normalnie bym to zwrócił, jakby tu był sklep, no niedaleko jest w sumie. Ale nie chce mi się, bo mi to tydzień będzie znowu... Tydzień realizacja tych zębatek będzie. Nie, ja chcę to dzisiaj zrobić, chociaż dzisiaj coś zrobić. Jestem naprawdę jestem wkurzony już, nie? No bo kurde, ile można, nie? Jak coś naprawdę trzeba zrobić, nie? Że coś sam muszę dorobić i to jest z mojej inicjatywy, no to po prostu godzę się z tym, nie? Tak to jest, ale jak kupuję sprzęt, części, przepraszam, kupuję części, które mają pasować, a nie pasują, to można mieć już dość, kuźwa, no. Przecież ten klin powinien się normalnie wbijać. A on się nie wbija, on się po prostu nie chce wbić. Ze względu na to, że tam na pewno dłutownicą gdzieś za słabo ten. I on do pewnego momentu dochodzi i on nie pójdzie dalej, bo nie chce iść dalej, bo on się tam tak jakby nie mieści. No i co ja mam teraz zrobić? Co, pojechać gdzieś na dłutownicę, brzeszczotem to wyciąć, pilnikiem wypiłować, czy co mam zrobić? Jak zrobię nie tak tego, że będzie miał luz, to zaraz to wybiję. Kurde! Wybiję podczas pracy, znaczy się, o to mi chodzi. Nie, że zaraz, że tutaj młotkiem to wybije, tylko pójdzie w pracę i... No to ma być, kurde, takie, jakie powinno być, idealnie dopasowane, normalnie. No to jest gówno, to jest gówno, kolejne gówno. I ogólnie no, nie mam pretensji, że to jest niepomalowane. Wręcz przeciwnie, jestem mega zadowolony, bo to jest chyba jedyne koło i to jeszcze, z tego co pamiętam, jedyne koło, na które wszystko elegancko wchodzi. Wchodzi elegancko na oś. Klin też wchodzi, tu kurwa nie. No i ile to pilnikiem wypiłować? No ile?
Tragedia. Tragedia. Ja tego dzisiaj nie skończę, bo będę się pierdzielił z tym gównem. Przecież gdyby to wszystko pasowało, to już by to było dawno zrobione do tej pory. Dobra, trochę ochłonąłem. Przyjechał mój pomocnik, mój syn. I co będziemy działać? Pokaż sztuczkę. Tylko tą, wiesz, tą pierwszą, co mi pokazałeś. Zobaczcie, jaka super sztuczka. Tada! I weź tak milion razy zrób. <laughs> Będziemy mieli milion, nie?
Nie, to tylko działa na jedną śmieciówkę.
Ale jakbyś milion razy tak zrobił? Nie dałoby się? <laughs> Dobra, nie wiem, co z tym zrobić teraz. No na siłę nie będę tego klepał, muszę to wyjąć i jeszcze wypiłować. Dobra, ja już wiem, co tu jest. Nie wiem, czy ostrość to pokaże. Dłutownica za słabo tutaj zrobiła ten wpust na sworzeń. I teraz tatuś musi to wypiłować. Tak. Poprawiamy fabrykę po raz kolejny. Dobra, ja wyszlifowałem trochę klin, bo piłowanie w zębatce to niedobrze mi idzie. Nie chciałem tego robić, ja ani jednego, ani drugiego, dlatego się tak irytuję, ponieważ nie zrobię tego precyzyjnie. Po prostu moje takie warsztatowe możliwości mi nie pozwalają na to, żeby to zrobić odpowiednio, a to powinno być wszystko spasowane tak, żeby to normalnie wchodziło.